Bobik i... Dzisiaj się dowiedziałem, że jest i bób, i bobik. To zupełnie dwie różne rzeczy. Bób szlachetny, dojrzały, polski, a bobik taki bardziej pastewny, krową. Zrobię najprostszą wersję, taką, co to ja lubię. Bób mamy świeży, prosto ze sklepu. <laughs> Przepłukujemy wodą. Bób warto przyglądać, czy jest dobry, czy jest nie jest zepsuty. Pokażę od razu, że bobik może być też taki. Z tą taką yy, dziureczką. Tam jest robaszek. To zależy, kto co lubi, ale wiadomo, w piątek się nie je. <laughs> To dzięki temu bób ma jeszcze więcej białka niż normalnie. Ja to tam nie przepadam za tym, więc to sobie tam odkładam yy, dzieciom czy komuś. Bobik przepłukany bardzo prosto do wody. Mam na to dowody, że będzie bardzo prosto. Pierwszy dowód, gotuje się mi woda. Mhm. Pół łyżeczki soli, pół łyżeczki cukru. Tu muszę uważać, żeby mi ta łyżeczka ze środka nie wypadła. Też polecam, żeby uważać. Ja będę bób robił z koperkiem, bo koperek dobrze działa na bączki. To są po bobie, żeby były mniejsze. A tu mam koperek, nie? O, tak wygląda. Ponieważ o, te zielone ja dodam później, to odkrawam sam koniuszek. O, i tu mam taki pęczek. Ten pęczek wrzucam do wody. Odda smak to temu bobu. Woda wrze, zmniejszam na dwanaście, wiadomo, i wrzucam bób. Najtrudniejsze, bo trzeba poczekać około siedmiu minut. Między siedem a dziesięć. Minęło siedem minut z nożem w ręku <laughs> i odcedzamy kartofelki. A nie, bobik, znaczy bób. <laughs> Ała, ała. Bób zrobiony. Teraz tak, ja go zrobię w taki swój sposób, który lubię, czyli podam go z masełkiem i kopereczkiem. Siekam koperek. Patelenka, gumkę ściągam. Na patelenkę kopereczek. Ja dam dużo, bo lubię, żeby nie było gazów, wiadomo. I dam troszkę masełka. Masełka nigdy za wiele. Jeszcze to ciutkę posolę. Peper i daję dosłownie na chwilę na gaz, na ogień, to znaczy na indukcję. <laughs> To nie ma się dużo smażyć, to masło ma się tylko tak e, roztopić i je ten bobik tak pięknie obtoczyć. Taki sosik się maślany zrobi. Mamy bobik do miseczki. No i jemy. Wszystko, co jemy ręcyma, smakuje lepiej. Pamiętajcie o tym. A wiadomo, jak to mówią Francuzi, co z ręki, to do buzi. <laughs> Skórka zdejmujemy, wiadomo. <laughs> Taki bób można obrać. Znaczy to też nawet już bez masełka i koperku. Dodać do makaronów, do sałatek, do pierogów, do wszystkiego. Ale to już później. <laughs> Pozdrawiam.